Boży Głos w czasach ostatecznych.
W rękach ugniatał koc i mamrotał. Jest tak ciemno. Pocałowała go w czoło, powiedziała: ukochany synuś mamusi. Zaczął zadawać się z niewłaściwym towarzystwem i teraz umiera na chorobę weneryczną. Tak się cieszę, że on nadal jest tym samym Jezusem. On odezwał się: ach mamo, teraz robi się jasno. Po pięciu minutach siedział już na boku łóżka, obejmując swą matkę.
Boży Głos w czasach ostatecznych. Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
So now we shall turn this morning in the book of First Corinthians, beginning with the first verse.
Zwróćmy się dzisiaj do pierwszego listu do Koryntian i będziemy czytać odcinek z rozdziału piętnastego, zaczynając od pierwszego wiersza. A przypominam wam, bracia, Ewangelię, którą wam zwiastowałem, którą też przyjęliście i w której trwacie, i przez którą zbawieni jesteście, jeśli ją tylko zachowujecie tak, jak wam ją zwiastowałem, chyba że nadaremnie uwierzyliście.
Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you, by which also you are saved. I preached unto you unless you have believed in vain.
Najpierw bowiem podałem wam to, co i ja przejąłem, że Chrystus umarł za grzechy nasze według Pism i że został pogrzebany, i że dnia trzeciego został z martwych wzbudzony według Pism.
For I delivered unto you first of all how that Christ died for our sins according, and that he rose again the third day according to the Scripture.
Chciałbym mówić dzisiaj na temat Dzień Bogobojnej Matki.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
That's rather an unusual text for a Mother's Day message.
Być może powiecie, że przeczytałem bardzo niezwykły tekst, jak na ten temat. Rzeczywiście, to prawda. Lecz wiecie, Bóg jest niezwykły i On wszystko czyni w niezwykły sposób.
Well, that's true. But you know, God's unusual. And I think the thoughts of mother.
Moje myśli kierują się ku matce. Matka tak bardzo wiele znaczy.
You know, the first one that receives you is this life is your mother.
Wiecie, pierwszą osobą, która cię przyjmuje w twoim życiu, jest twoja matka. Nikt nie może cię dotknąć, ponieważ jesteś poczęty, a ona nosi cię pod swoim sercem.
No one can touch you because you're conceived.
Ona jest pierwszą, która cię zna i pierwszą w twym życiu, która cię trzyma.
And she bears you under her heart to know you. And the first to, in this life to, to hold you, touch you, and wipe back the tears out of your eyes.
Potem, gdy się urodzisz, jej ręce jako jedne z pierwszych dotykają cię i ocierają łzy z twoich oczu. Ona jest pierwsza, która cię głaszcze.
She's the first one to pat you in this life is your mother.
Pierwszą osobą, która pochyla się nad tobą i uśmiecha się do ciebie w twym życiu, jest twoja matka.
Now I think that there is not enough honor that we could give to a mother.
Myślę, że nie jesteśmy w stanie okazać dosyć szacunku matce. Matka jest jako pierwsza z dzieckiem i ona ponosi też wielką odpowiedzialność za to, kim to dziecko się stanie.
Mother is, she's a great responsibility of what that child will be, will be based upon the way that mother starts that child.
Ono stanie na tej drodze, po której matka będzie przyuczała je chodzić.
Mother has the responsibility from God to place that child on the right road.
Matka otrzymuje od Boga odpowiedzialność za to, aby skierować dziecko na właściwą drogę. I myślę, że właśnie dlatego matki mają szczególną umiejętność podejścia do dzieci.
And I think that's why mothers have a special little touch. Abraham Lincoln, to my thoughts, was one of the, it was one of the greatest presidents that this United States ever had.
Zobaczcie, Abraham Lincoln był według mojego przekonania jednym z najwybitniejszych prezydentów, jakie Stany Zjednoczone kiedykolwiek miały, włącznie z Waszyngtonem. Był to przede wszystkim szlachetny wielki człowiek, mimo że musiał sam uczyć się pisać i pracował na ziemi, którą orał i obsiewał kukurydzą.
But being the great man that he was and had to learn to write upon the ground that he plowed to plant the corn.
Mógłbym to przekazać młodym ludziom.
But I might pass this on to the young people.
Czy wiecie, że Abraham Lincoln aż do dwudziestego pierwszego roku życia nie miał żadnej książki oprócz Biblii i Księgi Męczenników Foxa?
Do you know Abraham Lincoln until he was after twenty-one years old, but the Bible and the Fox Book of the See, what you read molds the character that you are.
Widzicie, to co czytacie kształtuje wasz charakter. Nic dziwnego, że mamy obecnie tłumy obłąkanych, skoro w kioskach mamy pełno czasopism z przemocą, wiele rzeczy wulgarnych i nonsensów.
No wonder we got a bunch of neurotics today and nonsense is placed upon our newsstand.
On posiadał tylko Biblię i Księgę Męczenników Foxa.
He owned the Bible and the Fox Book of the Martyrs.
Zobaczcie, jak one go ukształtowały.
Look what it made.
Ale w obliczu tego wszystkiego on pewnego dnia złożył takie oświadczenie.
But in the face of all that, one day he made a statement like this.
On powiedział: jeśli jest we mnie coś dobrego, jest to dzięki mojej pobożnej matce.
He said, if there because of a godly mother that reared him to serve the Lord.
To ona wychowała go, aby służył Bogu.
See, a child listens to its mother.
Widzicie, dziecko słucha swojej matki.
Some little touch about that mother that a child will listen.
Matka ma pewien swoisty sposób oddziaływania, taki, że dziecko będzie jej słuchać. Kiedy zostanie skrzywdzone, najpierw po ukojenie uda się do matki raczej niż do ojca, ponieważ ona była z nim pierwsza, jak wiecie.
When it's hurt, it'll go to the mother for consolation before it'll go to the father. Because she was first with it, you know. And there's some gift that God gives the mother to be that way.
Jest to pewien dar, jaki Bóg daje matce, aby mogła być taka.
I mean a real mother.
Myślę o prawdziwej matce. Wierzę więc, że bogobojne matki są godne szacunku.
I believe that mothers are honorable and godly.
Bo widzicie, sposób, w jaki dzisiaj traktuje się matkę, jest taki, że stawiają wazon z kwiatami koło starej pani, która nie może się podnieść, być może trzęsą się jej ręce, jest siwowłosa, pomarszczona i siedzi w fotelu.
But you see the way they place mothers is a pot of flowers sitting by an old lady who's old and can't get up maybe, and feeble and gray-headed and wrinkled and sitting in an armchair. But I want to take my theme and paint you another picture.
Ja jednak chciałbym omówić mój temat i wymalować wam inny obraz tego, kim jest matka.
What mother is.
Myślmy o tych rzeczach.
Someone said you preach too much on the resurrection.
Może powiecie, mówisz zbyt dużo o zmartwychwstaniu.
Most every message has got something about the resurrection.
Prawie każda audycja zawiera coś o zmartwychwstaniu. Ale to jest dla mnie dzień, ten wspaniały dzień wszystkich dni.
Why, sure, that's the day. That great day of days in the resurrection as we labor and wait for that blessed day.
Wtedy w zmartwychwstaniu zobaczymy, ile to będzie dla nas znaczyć, kiedy teraz trudzimy się w oczekiwaniu na ten dzień wszystkich dni.
It gives us the promise that someday that these old weakening, feeble, gray-headed, broke down mothers will be changed.
Daje nam to obietnicę, że pewnego dnia te stare, słabnące, chwiejące się siwe, załamane, bogobojne matki zostaną przemienione. I nie tylko sama matka będzie tam siedziała, lecz cała jej rodzina wraz z nią.
Not only will mother sit there by herself, but all of her family with her.
O, jakiż to będzie dzień, jakiż to będzie czas, kiedy patrzeć będziemy w twarze tych wszystkich, których tak bardzo miłowaliśmy.
What a day that will be when we look upon the faces of those who we have loved so well.
Jakaż to będzie ogromna różnica w tamten poranek, kiedy zobaczymy naszych bliskich i przekonamy się, jakimi oni wtedy będą.
What a difference on that morning, and to watch what they'll be then. All the will be taken away.
Wszystkie schorzenia wtedy będą odjęte. Wszystkie zniszczenia powstałe na skutek cierpienia będą uleczone.
All the mires of suffering will be done.
Nie będzie więcej policzków pobladłych od śmierci.
No more pale cheeks of death.
Nie będzie łez płynących z oczu.
No more tears from the eyes.
Zmartwychwstanie przyrzeka to wszystko.
The resurrection promises all of this.
Nie będzie więcej pogrzebów.
Be no more funerals.
Nie będzie dotykania policzka dziecka stwardniałego jak kamień.
No more patting the baby on the cheek just like a piece of stone.
Nie będzie balsamowania, formowania twarzy, ani malowania jej przed pogrzebem, aby wyglądała naturalnie.
Paint on and so forth to look natural. It'll never be needed again there.
Już więcej nie będzie to tam potrzebne.
Then I think of when we see them standing yonder, our loved ones, our mothers, our kindreds, our, our friends, and to see them in their
Myślę także, że zobaczymy tam stojących naszych najbliższych, nasze matki, naszych krewnych, wszystkich naszych przyjaciół. Zobaczymy ich w ich nieśmiertelnych ciałach, w ich ciałach niebiańskich.
Dzień nagrody dla bogobojnej matki.
Widząc, że zezowate przedtem oczy teraz są zupełnie proste. Miejscowy lekarz zbadał chłopca i oznajmił, że ma normalny wzrok. Udało nam się zrobić chłopcu zdjęcie, które zamieszczamy w naszej książce. Bogato ilustrowana relacja z największych religijnych zgromadzeń w historii południowej Afryki. Dziesięciu tygodni, w których objawił się temu krajowi Bóg. Zamów bezpłatny egzemplarz.
Przypominam sobie, jak pewnego razu leciałem wieczorem z Chattanooga. Samolot musiał lądować w Memphis w stanie Tennessee. Umieszczono mnie w wielkim, wytwornym hotelu. Potem zadzwonili do mnie i powiedzieli, że samolot poleci dalej następnego dnia o godzinie siódmej rano. Wyszedłem z hotelu, chcąc wysłać trochę listów do znajomych. Kiedy tak szedłem, Duch Święty powiedział do mnie: idź dalej. Szedłem po prostu dalej, aż znalazłem się w murzyńskiej dzielnicy. Kiedy tam stałem, pomyślałem: o rety, popatrz, która godzina. Ten samolot ma za chwilę odlot. Lecz Duch Święty mówił do mnie ciągle: idź tylko dalej. Więc szedłem dalej. Przypadkiem zobaczyłem stojącą przed jedną z tych murzyńskich ruder, gdzie mieszkali ci biedni murzyni, i opierającą się o płot typową starszą murzyńską kobietę. Głowę miała obwiązaną taką chłopięcą koszulką. Idąc śpiewałem: Halleluja, cieszę się, że jestem takim jak dawni chrześcijanie. Lecz ciągle w sercu zadawałem pytanie: Boże, czego sobie ode mnie życzysz? Śpiewałem sobie: cieszę się, że jestem jednym z nich, napełnionych Duchem Bożym chrześcijan. Czy wierzycie w to, że Duch Boży może kierować krokami człowieka? Tak, było to przed czternastoma laty. Patrzyła przez płot. Kiedy dzieliło mnie od niej kilkanaście metrów, zauważyłem, że ta starsza czarnoskóra pani śledzi mnie wzrokiem. Wiecie, przestałem śpiewać i podszedłem do niej. Na jej grubych policzkach zauważyłem wielkie krople łez. Popatrzyła na mnie i rzekła: dzień dobry, panie pastorze. Powiedziałem: dzień dobry, pani. Uśmiechnęła się szerokim uśmiechem. Powiedziałem: skąd pani wiedziała, że jestem pastorem? Tam na południu kaznodzieję nazywano pastorem. Wiedziałam, że tu przyjdziesz, odpowiedziała. Skąd to pani wiedziała? Czy pani mnie zna? Ależ nie, lecz wiedziałam, że tu przyjdziesz. Czy słyszałeś historię Szunamitki z Biblii? Chodzi o kobietę, która okazała gościnność Bożemu prorokowi Elizeuszowi. Ona nie miała syna. Jej mąż był w podeszłym wieku. Lecz Elizeusz powiedział jej, że będzie miała syna. Słowa proroka się sprawdziły. Kiedy kilka lat później syn zmarł na skutek wypadku, Elizeusz modlił się do Boga, który przywrócił chłopca do życia. A więc ona zapytała, czy słyszałeś historię Szunamitki z Biblii?
And she said, I know you're coming. I said, did you ever hear the story about the Shunammite woman? I said, yes, sir.
Tak, odpowiedziałem.
And she said, well, she said, I was that kind of woman.
Znam tę historię. Ja jestem taką kobietą.
She said, the Lord gave me a baby, and I told her and told him that I was I'm a poor woman.
Pan Bóg darował mi dziecko i powiedziałam Bogu, że je wychowam.
I washed worked for white folks for a living.
Jestem biedna. Zarabiam na utrzymanie piorąc i pracując u białych ludzi.
She said, and he told me uh, he, he gave me the baby, and I told him I'd raise him.
Bóg powiedział mi, że On daje mi to dziecko, więc obiecałam Bogu, że je wychowam.
He said, I
Wychowałam je najlepiej jak umiałam, lecz pastorze, mój chłopiec zaczął zadawać się z niewłaściwym towarzystwem. Zaraził się chorobą, o której dowiedzieliśmy się dopiero wtedy, gdy była już bardzo zaawansowana. I teraz umiera tam w łóżku. Od dwóch dni jest już nieprzytomny. Lekarz przyszedł i powiedział, że choroba pochłonęła mu serce, dostała się do krwiobiegu i zniszczyła go do tego stopnia, że żadne lekarstwa mu już nie pomogą. Powiedział, że on umiera, a ja nie mogę patrzeć, jak on umiera, będąc grzesznikiem, powiedziała. Modliłam się nieustannie, modliłam się przez całą noc. On jest nieprzytomny i nic nie wie od dwóch dni. Modliłam się, Boże, Ty dałeś mi to dziecko, tak jak Szunamitce, lecz gdzie jest Twój prorok, Elizeusz? Gdzie mogłabym znaleźć pomoc? Zasnęłam na kolanach. Pan Bóg powiedział do mnie we śnie: wyjdź na dwór i stań przy bramce. Ulicą będzie przechodził pewien mężczyzna w ciemnym garniturze i jasnobrązowym niewielkim kapeluszu. On będzie z tobą rozmawiał. Powiedziała, wyszłam tu jeszcze przed świtem i odtąd tu stoję. Miała plecy mokre od rosy. Potem zobaczyłam ciebie w jasnobrązowym kapeluszu, lecz miałeś nieść małą podręczną torbę. Zostawiłem ją w hotelu, powiedziałem. A więc mówisz, że twój chłopiec jest chory. Umiera, powiedziała. Czy znasz mnie? Nie, nie znam cię wcale, pastorze. Nigdy nie słyszałam o tobie. Modlę się za chorych, powiedziałem. Lecz ona nie była tym zainteresowana. Nie chciała, żeby jej chłopak umarł, będąc grzesznikiem. Wszedłem do środka tego starego domu przykrytego papą. Nad drzwiami wisiał napis: Boże, błogosław nasz dom. Nie było niczego na podłodze, tylko dwie ramy łóżka. Leżał tam wielki mężczyzna. Wielki, przystojny mężczyzna, ważący ponad osiemdziesiąt kilogramów. Miał chyba metr osiemdziesiąt wzrostu. W rękach ugniatał koc i mamrotał. Powiedziała, to jest ukochany synuś mamusi. Pomyślałem, ukochany synuś mamusi. Choć leży tu, umierając na chorobę weneryczną. Ona pocałowała go w czoło, poklepała i powiedziała, ukochany synuś mamusi. To poruszyło moje serce. Pomyślałem, tak, obojętnie jak głęboko jesteś w grzechu, pozostajesz ciągle jej ukochanym dzieckiem. Widzisz, obojętnie w jak złym on jest stanie, był nadal skarbem swej mamy. Potem pomyślałem, Bóg powiedział, że matka może zapomnieć o karmionym przez siebie piersią niemowlęciu, lecz ja, Bóg, nie mogę nigdy zapomnieć o tobie, bo twoje imię wyryte jest na mojej dłoni. Rozumiecie? To jest niemożliwe, aby Bóg zapomniał o swoim ukochanym dziecku. Patrzyłem na tą ubogą świętą kobietę. Było widać, że nie miała w domu dosłownie niczego. Posiadała jednak w domu coś, co powinien mieć każdy dom w jakimkolwiek zakątku świata. Był to Bóg. Wolę to, niż wielki, piękny dom ze zdjęciami modelek i tym całym wulgarnym paskudztwem. Tam leżała stara, otwarta Biblia z pomarszczonymi stronicami. Spojrzałem na tą kobietę. Powiedziała do syna: kochany, pastor przyszedł pomodlić się o ciebie. On tylko coś wymamrotał. Hm, Jest ciemno. Co on mówi?
And I said, what's he think? She says, he doesn't know.
Zapytałem. On nie wie, gdzie się znajduje.
The doctor man says he's out of his head.
Doktor powiedział, że on nie wie, co się z nim dzieje.
Said he thinks he's out in a big sea somewhere and he's rowing a boat.
Myśli, że jest gdzieś na otwartym morzu i wiosłuje płynąc łodzią i że się zagubił.
He's lost.
I tego nie mogę właśnie wytrzymać, pastorze.
And said, that's what I can't stand for. To know my baby dying lost.
Świadomości, że moje ukochane dziecko umiera, będąc zgubione.
She said, I know you come to help me because the Lord done told me so.
Wiem, że przyszedłeś mi pomóc, bo Pan Bóg mi to powiedział.
I said, I'll pray for him.
Powiedziałem, pomodlę się o niego.
And I said, maybe the Lord will heal him.
Może Bóg go uzdrowi.
She wasn't interested in that.
To ją nie interesowało.
She just wanted him to raise up and say that he was saved.
Chciała tylko jednego, żeby odzyskał świadomość i wyznał, że jest zbawiony.
That's all. You're so as long as you're saved, no matter you have to go anyhow.
Liczyło się dla niej tylko jego zbawienie.
So sometimes as long as you're saved, oh, if we could just get that
I tak kiedyś musiałby odejść z tego świata. Ach, gdybyśmy tylko mogli mieć takie nastawienie. Ona wiedziała, że wtedy będzie mogła spędzać ze swym dzieckiem wieczność w tym domu po tamtej stronie.
that eternal home. She knows she'd live with him again. Said, if I could just hear him say he was saved.
Gdybym tylko mogła usłyszeć od niego, że jest zbawiony, powiedziała.
I said, let's bow down.
Uklęknijmy, powiedziałem.
And she knelt down.
Uklęknęła.
I stuck hold of his feet.
Chwyciłem go za stopy, które były bardzo zimne i lepkie.
His feet real cold and sticky.
Nie mogłem go przykryć tym cienkim kocem.
And I couldn't pull a cover over him. Big blanket she had on him there, and just had on his uh, trunks, you know, and so he pulling that back like that, just sinking.
Przyciągał ten koc ciągle do siebie, myśląc, że jest jego łodzią. Trzymał go kurczowo. Wydawało mu się, że wiosłuje. Ciągle powtarzał, jest tak ciemno, mamrocząc, tak ciemno.
He kept saying, it's so dark. It's so dark.
Próbowała powiedzieć coś do niego, lecz on mówił tylko, jest ciemno i zimno, i przyciągał koc.
Then she tried to talk to him, and he just kept saying it's dark and cold. He just pulling. I said, Auntie, would you lead us in prayer?
Proszę pani, czy mogłabyś poprowadzić nas w modlitwie? Powiedziałem.
She said, yes.
O tak, odpowiedziała.
Just she and I and the boy and the Holy Spirit.
W tym pomieszczeniu byłem tylko ja, ona, ten chłopak i Duch Święty.
That old saint.
Ta stara święta kobieta modliła się.
My, when she talked to him, you know what she talked to him before.
Ach, kiedy rozmawiała z Bogiem w modlitwie, było widać, że nie był to jej pierwszy raz. O tak, wiedziała, z kim rozmawia.
Yes, sir. She knew who she talked to. She said, Lord, I don't know what you're going to do.
Powiedziała, Panie Boże, nie wiem, co zrobisz, ale wszystko dzieje się tak, jak powiedziałeś.
Everything just the way you said.
Wiecie co?
<laughs> Oh, I'm so glad he's still the same Jesus was back there with those saints back in there.
Tak się cieszę, że On nadal jest tym samym Jezusem, jakim był dla świętych w przeszłości.
He's still the same Jesus today.
On dzisiaj jest ciągle tym samym Jezusem. Nie pytałem jej, jakiego jest wyznania.
And um, I never asked her about her religion.
To nie moja sprawa.
It wasn't my business.
Ja byłem posłuszny poleceniu Ducha Świętego, a ona robiła to samo.
I was, I was just following the Holy Spirit, and she was doing the same thing. We want to see what he's going to do.
Chcieliśmy zobaczyć, co uczyni Bóg.
So we knelt down, and she started praying, and when she got through praying, she raised up and kissed his head and said, God bless my baby.
Kiedy skończyła się modlić, podniosła się, pocałowała syna w głowę i powiedziała, pobłogosław moje dziecko Boże. Potem zapytała, a czy ty pomodlisz się teraz, pastorze?
And uh, she said, now will you pray for us? And I said, yes, ma'am.
Tak, proszę pani, odpowiedziałem.
And right then, it's about half past eight, maybe quarter to nine.
A było już wpół do dziewiątej, może piętnaście po ósmej.
<laughs> I was two miles from the plane, and, and the airplane leaving at seven o'clock in the morning.
Byłem trzy kilometry od lotniska. Samolot miał odlecieć o siódmej i nie wiedziałem, kiedy w ogóle będę mógł stamtąd odejść.
I'd ever get out. So I put my hands over on his feet.
Położyłem więc ręce na jego stopy i powiedziałem, Niebieski Ojcze, nie rozumiem tej sytuacji.
I said, Heavenly Father, I don't understand this. You, I, I was supposed to catch an airplane a while ago, nearly an hour and a half ago.
Półtorej godziny temu miałem odlecieć samolotem, lecz ty mówiłeś ciągle, idź dalej.
You just kept saying, walk.
I oto dokąd doszedłem do tej chwili.
And this is the only thing that I found yet. She said that you, she seen me coming.
Ta pani powiedziała, że widziała mnie, jak przychodzę.
If that, if that was you, Lord, then I don't know what to do, but just put my hands over on the boy.
Panie Boże, jeśli to byłeś Ty, wtedy nie wiem, co robić, prócz włożenia rąk na tego chłopaka.
He said, oh, Mama.
A kiedy to uczyniłem, wtedy on odezwał się, ach mamo, teraz robi się jasno.
Said it's getting light in here now.
Po pięciu minutach siedział już na boku łóżka, obejmując swą matkę.
About five minutes, man, he's sitting up on the side of the bed with his arms around his
Wymknąłem się stamtąd, złapałem taksówkę i pośpieszyłem do hotelu po walizkę, spodziewając się, że jest przede mną dzień lub dwa dni czekania na następny samolot, jak było to w tamtych czasach. Pamiętacie, jak trudno było się dostać na samolot w tamtych powojennych czasach. Wsiadłem do taksówki i pojechałem na lotnisko. Właśnie kiedy wchodziłem, usłyszałem: za chwilę odlatuje samolot do Louisville w stanie Kentucky. Lot numer sto dziewięćdziesiąt sześć. Bóg zatrzymał ten samolot na ziemi z mojego powodu. Wierzę w to całym sercem. Dwa lata później jechałem pociągiem do Arizony na zgromadzenie u brata Sharita. Po drodze pociąg zatrzymał się na stacji w Memphis. Kanapki w pociągu kosztowały około sześćdziesiąt centów za sztukę. Gdzie indziej mogłem je kupić za dziesięć czy piętnaście centów. Czekałem więc na postój, by kupić te kanapki. Chciałem kupić pół torby hamburgerów i zrobić sobie prawdziwą ucztę w podróży. Wyskoczyłem więc z pociągu i biegłem przez peron, szukając stoiska z hamburgerami. Pociąg miał pół godziny postoju. Kiedy kupowałem hamburgery, usłyszałem: halo, halo, pastorze! Rozejrzałem się dookoła i zobaczyłem człowieka w czerwonej czapce. Mrugał do mnie i powiedział: znasz mnie? Wydaje mi się, że nie, chłopcze. Niech pastor się zbliży i dobrze mi się przyjrzy. Wydaje mi się, że ciebie nie znam. Ale ja znam ciebie, pastorze. I powiedział mi, jak się nazywam. Zgadza się, powiedziałem. Czy byłeś kiedyś na jakimś moim zgromadzeniu? Nie, ale czy przypominasz sobie ten poranek, kiedy przyszedłeś do domu mojej mamy? To chyba nie możesz być ty, powiedziałem. Tak, to ja, powiedział. Pastorze, zostałem uzdrowiony. Jestem silny i zdrowy. A nie tylko to, bo teraz jestem chrześcijaninem. Dzień nagrody dla bogobojnej matki.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
To jest dzień matki, na który ja oczekuję. To jest koronacja, nie kwiatek w klapie marynarki, lecz koronacja duszy, gdyż Bóg ją przemienił. Och, nie zaniedbajcie tego! Nie pozwólcie, aby ten dzień was ominął. Myśląc o tych rzeczach, módlmy się.
Before we pray, you have your head bowed.
Podczas gdy wasze głowy są pochylone, chciałbym zadać wam pytanie.
I'm going to ask, would you like to, on this Mother's Day, to rededicate your lives anew to Him, looking forward to that resurrection?
Czy chcielibyście w tym dniu matki oddać swoje życie Jezusowi Chrystusowi, aby móc oczekiwać na to zmartwychwstanie? Może wśród słuchaczy jest jakiś grzesznik, który powie, że jeszcze nigdy nie zawarł pokoju z Bogiem i nie ma w sobie nadziei na życie wieczne, jednak dzisiaj pragnie to zrobić.
Would there be a sinner who's present now would say, well, I've never yet made my peace with God. I have not, but today I, I want to do that. Would you raise your hand and say, pray for me, brother, Mister I want to be remembered in prayer.
Podnieś swoją rękę teraz, gdziekolwiek jesteś, mówiąc: módl się za mnie teraz, bracie. Chciałbym, abyś wspomniał o mnie teraz w modlitwie, a może ktoś odpadł, a w dzisiejszym dniu chciałby przyjść i powiedzieć: Boże, oddaję Ci się ponownie, przychodzę, aby odnowić moje przymierze z Tobą.
Someone who's backslid and would want to come back on this day and say, Lord, I reconsecrate myself again to you, coming to renew my covenant with you. Would you raise your hand?
Czy zechcecie podnieść swoje ręce?
Our Heavenly Father, as it is going, this day will make one day
Ojcze Niebieski, czas szybko upływa i także dzisiejszy dzień przybliża nas o jeden dzień Do tego wielkiego wydarzenia. Wiele rąk podniosło się dzisiaj. Oni podnosili swoje ręce, gdyż chcą mieć pewność o Boże. Oni odnawiają się jeszcze raz, tak samo jak i ja. Dopomóż nam, Panie Jezu. Odnów naszą wiarę i naszą siłę. Czujemy, że Pan Jezus się zbliża. W ostatnich czterdziestu latach wytrysnęła na ziemię nowa pięćdziesiątnica. Duch zaczął objawiać różne rzeczy, a tutaj jesteśmy przy ostatnim znaku, tuż przed Jego przyjściem. Wiemy, że Pan jest już blisko. Widzimy, że chorzy zostają uzdrowieni ze swoich chorób, co było dla świata tajemnicze przez dwa tysiące lat od czasów apostołów. Lecz oto pojawia się to znowu, powstają prorocy, ukazują się aniołowie, dzieją się znaki i cuda. Co to jest? Zbliża się zmartwychwstanie, dzień nagrody dla bogobojnej matki.
Jeżeli jesteś zainteresowany Słowem Bożym i chcesz otrzymywać bezpłatne materiały, napisz: Wydawnictwo Boży Głos, Skrytka Pocztowa osiemdziesiąt pięć, ulica Pocztowa czternaście, czterdzieści siedem czterysta Racibórz. Telefon siedemset trzydzieści sto dwa sto trzy. Szukaj nas w internecie w w w kropka radio kropka zapraszamy kropka p l.